Panie nasz, Boże Wszechmogący, który jesteś obecny w każdej chwili naszego życia, przychodzimy dziś przed Twoje święte oblicze z sercami pełnymi nadziei i pragnienia Twojej obecności. Składamy przed Tobą nasze życie, nasze troski i radości, nasze słabości i naszą ufność, bo wiemy, że w Tobie jest początek i kres wszystkiego, co dobre. Ty, który widzisz w ukryciu, który przenikasz serca, wejrzyj łaskawie na tę modlitwę, która wypływa z głębi duszy spragnionej Twojej miłości i Twojej mocy. Ojcze Niebieski, w Twoim świętym imieniu błagamy, abyś przyszedł ze swoją światłością do każdego miejsca, gdzie panuje ciemność. Niech Twoje słowo, które jest żywe i skuteczne, wnika w nasze serca jak miecz obosieczny, oddzielając prawdę od fałszu, nadzieję od rozpaczy, życie od śmierci. Panie, Ty jesteś naszą skałą i zbawieniem, ucieczką w dniach utrapienia, kotwicą duszy, gdy wszystko wokół zdaje się chwiać. Niech Twoja obecność stanie się dla nas źródłem pokoju, który przewyższa wszelki rozum. Duchu Święty, Boże żywy, który przenikasz wszystko i nieustannie działasz w sercach wierzących, wylej się teraz na każdego, kto modli się tą modlitwą. Rozpal ogień wiary w duszach oziębłych, ulecz serca zranione i złamane, odnów umysły, które błądzą w chaosie codzienności. Ty jesteś pocieszycielem, obrońcą, nauczycielem i źródłem wszelkiej łaski. Naucz nas trwać przy Tobie, nawet gdy burze życia wydają się nie do pokonania. Jezu Chryste, Synu Boży, który umarłeś i zmartwychwstałeś dla naszego zbawienia, obejmujemy dziś Twoje najświętsze serce, które bije z miłości do każdego człowieka. Przez Twoje rany prosimy, dotknij miejsc naszego bólu, uzdrów choroby ciała i duszy, przynieś pokój w relacjach, które zostały poranione. Ty, który uzdrawiałeś chorych, wypędzałeś złe duchy i przywracałeś nadzieję upadłym, przyjdź i działaj dziś z tą samą mocą w naszym życiu. Przez Twoją krew przelaną na krzyżu błagamy o wybawienie z wszelkich więzów grzechu i ciemności.
Maryjo, Matko Boga i nasza Matko, Ty, która jesteś pełna łaski, pośredniczko łask i ucieczko grzeszników, prosimy, otocz nas swoim płaszczem ochrony. Ty, która byłaś przy Jezusie w każdej chwili Jego życia, także w bólu i samotności krzyża, bądź przy nas, gdy idziemy naszą drogą krzyżową. Naucz nas wierzyć tak, jak Ty wierzyłaś, ufać tak, jak Ty ufałaś, kochać, jak Ty kochałaś. Zanieś nasze modlitwy przed tron Boga i wstawiaj się za nami nieustannie, abyśmy nie zboczyli z drogi zbawienia. Święty Michał Archaniele, wodzu wojsk niebieskich, obrońco ludu Bożego, przyjdź z pomocą w walce duchowej, która toczy się o duszę ludzi. Twoim mieczem przetnij wszelkie więzy złego ducha, oddziel nas od wszelkiego wpływu ciemności i prowadź ku światłu Chrystusa. Niech Twoja obecność będzie dla nas przypomnieniem, że nie jesteśmy sami w tej walce, że niebiosa walczą po stronie tych, którzy z ufnością powierzają się Bogu. Boże Ojcze, z pokorą i skruchą prosimy Cię, przebacz nam nasze grzechy, te popełnione świadomie i nieświadomie, z wyboru i z zaniedbania. Uznajemy naszą słabość i wyznajemy, że bez Ciebie nie możemy nic uczynić. Obmyj nas wodą Chrztu Świętego, którą zostaliśmy odrodzeni, i odnów w nas łaskę, która uczyniła nas Twoimi dziećmi. Daj nam serca czyste, gotowe służyć Tobie całym życiem, z całej duszy, całym umysłem i ze wszystkich sił. Panie, ucz nas pokory i posłuszeństwa Twojej woli. Spraw, abyśmy pragnęli pełnić Twoje przykazania nie z przymusu, ale z miłości. Niech nasze serca będą świątynią Ducha Świętego, a nasze usta niech głoszą Twoją chwałę. Pokaż nam drogę, którą mamy iść. Prowadź nas przez Ducha Świętego, abyśmy nie zbłądzili, ale wytrwale trwali przy Tobie aż do końca naszych dni. Panie, który jesteś światłością świata i który swoją obecnością rozpraszasz wszelką ciemność, wznosimy nasze oczy ku Tobie i otwieramy nasze serca, abyś je napełnił swoją łaską. Pragniemy być jak świątynie, w których mieszka Twoje imię, czyste i oddane Tobie całkowicie. Niech wszystko, co czynimy, co myślimy i co mówimy, stanie się odbiciem Twojej świętości, abyś był uwielbiony w naszym życiu na każdym jego etapie.
Ty, który jesteś alfą i omegą, przenikaj nasze dni i noce, nasze decyzje i nasze marzenia. Boże sprawiedliwy, który w swojej miłości karcisz i wychowujesz, nie opuszczaj nas w chwilach próby, ale umacniaj nas swoją prawicą. Gdy w naszym życiu pojawia się trud, cierpienie lub zwątpienie, daj nam pamiętać, że krzyż niesiony z Tobą staje się źródłem zwycięstwa. Nie pozwól, abyśmy upadli pod jego ciężarem, ale przyjdź z pomocą w Twojej miłości, która nie zna granic. Podnieś nasze dusze z otchłani i przypomnij, że jesteśmy powołani do życia w wolności dzieci Bożych. Panie Jezu, który przyszedłeś, aby szukać i zbawić to, co zginęło, wołamy do Ciebie z miejsc, gdzie czujemy się zagubieni i odrzuceni. Ty nie brzydzisz się grzesznikiem, lecz pochylasz się nad nim z miłością, jak dobry pasterz szukający zagubionej owcy. Przyjdź i odnajdź nas w naszych samotnych dolinach, ulecz nasze rany, które nosimy często w ukryciu, w ciszy serca. Ty jesteś tym, który zna każde nasze łzy, każde westchnienie, każde słowo wypowiedziane w modlitwie. Przyjmij nas z powrotem w objęcia miłosierdzia, które nigdy nie odrzuca. Ojcze, przez Twojego Syna objawiłeś nam prawdziwe oblicze miłości. Miłości, która się poświęca, która nie szuka swego, która wytrwa do końca. Naucz nas takiej miłości w małżeństwach, w rodzinach, w relacjach z innymi. Niech Twoja miłość będzie korzeniem i owocem wszystkich naszych działań. Daj nam łaskę przebaczenia, gdzie pojawiło się zranienie, łaskę pojednania, gdzie zakorzenił się gniew, łaskę zrozumienia tam, gdzie było milczenie. Przemieniaj nasze domy w oazy Twojego pokoju, niech będą miejscami, gdzie króluje Ewangelia. Duchu Święty, który jesteś tchnieniem życia, ożyw nas tam, gdzie w nas obumarła nadzieja. Tchnij swoje życie w nasze serca i dusze, które stały się jak dolina suchych kości. Niech Twoje słowo stanie się proroczym wezwaniem do odnowy, abyśmy powstali jako nowy lud oddany Bogu i Jego sprawiedliwości. Przypomnij nam o darach, które zostały w nas złożone, o wierze, nadziei i miłości, abyśmy nie żyli w strachu, lecz w pełnej ufności dzieci Bożych, które wiedzą, do kogo należą. Maryjo, gwiazdo zaranna, która wskazujesz drogę do Chrystusa, prowadź nas bezpiecznie przez wzburzone fale codzienności. Niech Twój matczyny głos będzie dla nas zachętą do wytrwania, do modlitwy, do ufności. Ty, która jesteś nową Ewą, zrodziłaś nowe życie dla świata. Bądź naszą przewodniczką w pielgrzymce wiary, w chwilach radości i trudów. Ucz nas modlić się Twoim sercem, sercem pełnym oddania, pokory i wiary. Święci Pańscy, nasi bracia i siostry, którzy poprzedzili nas w drodze do nieba, wstawiajcie się za nami. Święty Józefie, opiekunie świętej rodziny, ucz nas pracowitości, cichości i męstwa w codziennych obowiązkach. Święta Faustyno, sekretarko Bożego Miłosierdzia, naucz nas ufać bezgranicznie Jezusowi. Święty Janie Pawle drugi, papieżu rodziny i życia, przypominaj nam o godności każdego człowieka. Wasza obecność w chwale Boga niech będzie dla nas inspiracją i wezwaniem do świętości. Panie, który jesteś Bogiem cudów, wylej swoją moc na wszystkich, którzy tej modlitwy słuchają lub ją wypowiadają. Niech każde serce doświadczy Twojej obecności w sposób realny i przemieniający. Ty, który przemieniasz wodę w wino, spraw, aby wszystko, co wydaje się przeciętne i bez znaczenia w naszym życiu, stało się źródłem łaski i błogosławieństwa. Działaj w naszej codzienności, w pracy, w rodzinie, w cichości serca. Niech każdy dzień stanie się okazją do oddania Ci chwały i wzrastania w świętości. Panie Jezu Chryste, nasz Zbawicielu i Królu, którego imię jest ponad wszelkie imię, błagamy Cię dziś z głębi naszych serc, abyś przyszedł do nas z nową łaską, z nowym światłem, które rozjaśni mroki naszej duszy. Ty, który przyszedłeś na świat nie po to, by sądzić, lecz by zbawić, podnieś nas z upadków, zniechęcenia i letniości duchowej. Przyjdź ze swoją siłą tam, gdzie jesteśmy słabi, i ze swoim pokojem tam, gdzie panuje lęk. Ty, który jesteś barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata, oczyść nas swoją przenajświętszą krwią i przywróć do życia pełnego miłości i prawdy. Boże Ojcze, który jesteś źródłem wszelkiej mądrości, Prosimy Cię, abyś przez swojego Ducha napełnił nas rozeznaniem i światłem Twojej woli. Nie chcemy iść za własnym rozumem, ani polegać jedynie na swoich uczuciach, ale pragniemy iść ścieżką, którą Ty dla nas wyznaczyłeś. Wlej w nasze serca pragnienie Twojego słowa, aby stało się ono lampą dla naszych stóp i światłem na naszej drodze. Niech każda decyzja, jaką podejmujemy, wypływa z modlitwy, a nie ze strachu. Niech Twoja prawda prowadzi nas jak filar ognia przez pustynię codzienności. Duchu Święty, którego Jezus nam zostawił jako największy dar po swoim odejściu, prosimy Cię, abyś odnowił w nas życie sakramentalne. Obudź w nas tęsknotę za Eucharystią, za spowiedzią świętą, za adoracją Najświętszego Sakramentu. Spraw, abyśmy nie traktowali tych skarbów jako zwyczajnych rytuałów, lecz jako spotkanie z żywym Bogiem, który działa, uzdrawia, przemienia. Niech każda komunia święta będzie dla nas nowym początkiem, nowym zjednoczeniem z Chrystusem, który oddał za nas życie. Niech sakrament pokuty stanie się miejscem uzdrowienia i pokoju. Maryjo, Matko Kościoła, wstawiaj się za nami, abyśmy nigdy nie oddalili się od wspólnoty wierzących. Pomóż nam kochać Kościół, święty, chociaż składa się z grzesznych ludzi. Niech nie zniechęcają nas błędy ludzkie, lecz niech rozpala nas pragnienie budowania wspólnoty opartej na Ewangelii, prawdzie i miłości. Pomóż nam znaleźć w parafii nasze miejsce, nasze powołanie, naszą misję. Ucz nas modlitwy za kapłanów, za biskupów, za papieża, aby byli wiernymi pasterzami na wzór dobrego pasterza. Jezu, boski lekarzu dusz i ciał, przychodzimy do Ciebie z wszystkimi naszymi chorobami fizycznymi, duchowymi, emocjonalnymi. Znasz nasze słabości, nasze zranienia, nasze lęki. Dotknij nas swoją uzdrawiającą dłonią, przemień nasze cierpienie w błogosławieństwo, nasze łzy w nadzieję, nasz ból w siłę do miłowania. Naucz nas przyjmować cierpienie z wiarą, nie jako karę, ale jako drogę oczyszczenia i zjednoczenia z Tobą. Uzdrów nasze wspomnienia, nasze relacje, nasze serca, tak aby mogły być zdolne do prawdziwej miłości. Ojcze, który zsyłasz deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych, błogosław naszą pracę, nasze wysiłki, nasze starania.
Spraw, abyśmy nie pracowali tylko dla ziemskiego zysku, ale dla Twojej chwały. Niech każda czynność, nawet ta najbardziej prozaiczna, stanie się modlitwą, darem dla innych, świadectwem naszej wiary. Daj nam uczciwość i sumienność, daj radość płynącą z dobrze spełnionego obowiązku. Naucz nas być odpowiedzialnymi, pokornymi i hojnie dzielącymi się owocami naszej pracy. Panie, ucz nas modlitwy nieustannej, modlitwy, która nie polega tylko na słowach, ale na oddaniu serca. Niech nasza modlitwa będzie jak woń kadzidła wznosząca się ku niebu, czysta, pokorna, pełna miłości. Daj nam czas i przestrzeń w sercu na spotkanie z Tobą. Ucisz nasze wnętrze, nasze roztargnione myśli, abyśmy potrafili Cię słuchać. Uczyń z naszych domów miejsca modlitwy, gdzie Ty królujesz, gdzie dzieci uczą się Twoich dróg, a rodziny są jednością w Twoim duchu. Boże, który widzisz serce człowieka, błagamy Cię o łaskę nawrócenia dla tych, którzy Ciebie nie znają, którzy od Ciebie odeszli, którzy żyją w ciemności grzechu. Dotknij ich serc, poślij do nich ludzi pełnych światła i miłości, którzy będą świadkami Twojej obecności. Niech każda osoba, która zagubiła drogę, odnajdzie ją przez Twoją łaskę. Użyj nas jako narzędzi pokoju, jako Twoich rąk i nóg na tej ziemi, abyśmy nieśli światło tam, gdzie króluje mrok, i nadzieję tam, gdzie zapanowała rozpacz. Boże miłosierny, który nieustannie pochylasz się nad światem z nieskończoną czułością i współczuciem, przychodzimy do Ciebie z ufnością dziecka, które wie, że w ramionach Ojca zawsze znajdzie schronienie. Ty znasz nasze pragnienia, zanim wypowiemy słowo, i widzisz łzy, które nie spływają jeszcze po policzku. Prosimy, obejmij nas swoją miłością, która nie zna granic, i prowadź nas przez życie ścieżkami sprawiedliwości, pokoju i prawdy. Niech Twoja łaska nas podtrzymuje, gdy nasze siły słabną, i niech Twoja obecność staje się naszym codziennym pokarmem. Jezu, Zbawicielu świata, ukrzyżowany z miłości do człowieka, ucz nas życia opartego na ofierze i miłosierdziu.
Niech każdy dzień staje się dla nas okazją do umierania sobie, abyś Ty mógł żyć w nas coraz pełniej. Przemieniaj nasz egoizm w bezinteresowność, nasze narzekanie w wdzięczność, naszą pychę w pokorę. Ty, który uniżyłeś się aż do śmierci krzyżowej, ucz nas nie szukać chwały u ludzi, lecz trwać w ukryciu, gdzie Ojciec widzi w tajemnicy. Uczyń nas duszami ukrytymi w Twoim najświętszym sercu, gdzie znajduje się źródło wszelkiej miłości. Duchu Święty, który działasz subtelnie, a zarazem potężnie, ześlij swoje światło do zakamarków naszej duszy. Oświetl wszystko to, co jeszcze nie zostało Tobie oddane, nasze lęki, przywiązania, zatwardziałość, uprzedzenia. Niech Twój ogień oczyści nasze wnętrze, spalając to, co nieświęte, niepotrzebne i przeszkadzające w pełni oddania się Bogu. Przemieniaj nasz sposób myślenia, nasze spojrzenie na innych, nasze relacje. Obdarz nas darem rady, męstwa, bojaźni Bożej, abyśmy nie bali się iść za Chrystusem, nawet jeśli droga prowadzi przez trudności i odrzucenie. Maryjo, Matko Nadziei, czuwaj nad nami, gdy przeżywamy chwilę ciemności. W Twoim niepokalanym sercu znajdujemy schronienie, gdy świat nas nie rozumie, gdy serce boli, gdy nie wiemy, jak dalej żyć. Ty, która zachowywałaś wszystko w sercu i kontemplowałaś tajemnicę Boga, ucz nas życia w ciszy, w wewnętrznym skupieniu, w wierności. Prowadź nas jak przewodniczka po krętych drogach wiary, gdy wszystko wydaje się trudne, gdy modlitwa staje się ciężarem, a odpowiedzi z nieba milczące. Bądź z nami, gdy tracimy siły, i wskazuj na Twojego Syna, jedynego Zbawiciela świata. Ojcze, który troszczysz się o lilie polne i ptaki niebieskie, naucz nas ufać Tobie całkowicie. Tak często próbujemy samodzielnie rozwiązywać nasze problemy, kontrolować przyszłość, planować wszystko według naszego rozumu, a Ty mówisz, nie troszczcie się zbytnio o jutro. Ucz nas żyć dniem dzisiejszym z całkowitym zaufaniem, że jesteś Bogiem wiernym, który nigdy nie zawodzi. Daj nam pokój, który nie pochodzi z zewnątrz, ale który wypływa z głębi duszy, całkowicie oddanej Tobie.
Święci patronowie naszych rodzin i wspólnot, nieustannie orędujcie za nami. Święta Rito, patronko spraw trudnych i beznadziejnych, módl się za tymi, którzy nie widzą wyjścia ze swojej sytuacji. Święty Antonim, który odnajdujesz rzeczy zaginione, pomagaj tym, którzy stracili wiarę, sens, nadzieję. Święta Moniko, Matko modląca się za swojego Syna, wspieraj tych, którzy błagają o nawrócenie bliskich. Niech wasze wstawiennictwo będzie dla nas wsparciem w drodze ku niebu. Panie, który jesteś dobrym pasterzem, przeszukuj nasze dusze i prowadź nas tam, gdzie możemy wzrastać duchowo. Daj nam odwagę zostawić wszystko, co nas oddziela od Ciebie. Grzech, lenistwo, złe relacje, nieczyste przywiązania. Wzbudzaj w nas pragnienie świętości, która nie jest zarezerwowana tylko dla wybranych, ale jest Twoim planem dla każdego z nas. Przypominaj, że jesteśmy stworzeni, by kochać i być kochanymi w sposób czysty, głęboki i wieczny. Niech Twoje słowo, Panie, rozbrzmiewa w naszych sercach każdego dnia. Niech nie będzie tylko tekstem zapisanym w księdze, ale żywą obecnością, która nas prowadzi. Daj nam umiłowanie Biblii, daj radość ze zgłębiania Twoich obietnic. Niech każde czytanie Pisma Świętego stanie się spotkaniem z Tobą, żywym, obecnym, kochającym. Daj nam pragnienie medytacji i modlitwy słowem, które karmi duszę bardziej niż chleb karmi ciało. Panie Wszechmogący, Królu nieba i ziemi, który jesteś początkiem i kresem, przychodzimy do Ciebie z sercami przepełnionymi wdzięcznością i uwielbieniem. Twoja miłość przewyższa wszelkie pojęcie, a Twoje miłosierdzie nie zna granic. Dziękujemy Ci, że wysłuchujesz modlitw wypowiadanych w ciszy, w łzach, w radości i w cierpieniu. Dziękujemy za to, że nigdy nie odwracasz wzroku od tych, którzy z ufnością wołają do Ciebie. Ty jesteś Bogiem wiernym, Bogiem obecnym, Bogiem, który działa nawet wtedy, gdy nasze oczy jeszcze nie widzą owoców. Jezu Chryste, Synu Boga żywego, który oddałeś swoje życie na krzyżu, aby otworzyć nam bramy nieba, prosimy Cię, przymnóż nam wiary. Uczyń nasze serca jak ziemię żyzną, gotową przyjąć każde słowo, które do nas kierujesz. Pomóż nam ufać nawet wtedy, gdy droga wydaje się ciemna, gdy nie widzimy rozwiązania. Daj nam łaskę trwania w modlitwie, nie tylko wtedy, gdy jest łatwo, ale przede wszystkim wtedy, gdy trudno, gdy serce jest oschłe, gdy wszystko w nas krzyczy: po co się modlisz? Wtedy szczególnie przypomnij nam, że modlitwa nie jest tylko prośbą, ale spotkaniem z miłością. Ojcze, który dałeś nam Ducha Świętego jako obrońcę i nauczyciela, niech On nieustannie przypomina nam o wszystkim, czego nauczył nas Jezus. Niech nas prowadzi przez ciemne doliny i wskazuje, gdzie bije źródło życia. Niech nasze sumienia będą czułe na Jego głos, niech nasze serca będą gotowe do nawrócenia, do porzucenia wszystkiego, co nas oddziela od Ciebie. Spraw, abyśmy byli ludźmi pełnymi miłosierdzia, cierpliwości, dobroci, tak, aby inni mogli przez nas zobaczyć Twoje oblicze. Maryjo, Matko Miłosierdzia, prosimy Cię, otocz swoją opieką nasze rodziny, dzieci, małżeństwa, osoby samotne, starsze, zagubione. Ucz nas, jak być matką dla świata, cichą, pełną ciepła, obecności i oddania. Twoje tak wypowiedziane w Nazarecie zmieniło bieg historii ludzkości. Naucz nas wypowiadać nasze codzienne tak wierności Bogu, posłuszeństwu Jego woli, służbie innym. Niech nasze życie stanie się nieustanną modlitwą. Niech każdy gest, każde słowo, każda decyzja będzie oddana Tobie. Boże nasz Ojcze, kończymy tę modlitwę z sercem pełnym pokoju. Wierzymy, że zostałeś uwielbiony w naszych słowach, że każde westchnienie, każda łza, każda intencja została przez Ciebie przyjęta z miłością. Ty jesteś Bogiem obecnym nie tylko w świątyniach, ale także w naszych domach, miejscach pracy, codzienności. Prosimy, niech owoce tej modlitwy nie będą chwilowe, lecz trwałe, przemieniające nasze życie i życie tych, których spotkamy. Niech Twoje błogosławieństwo, Panie, spocznie na wszystkich, którzy tę modlitwę odmówili. Niech przyniesie uzdrowienie, pokój, radość, siłę i odwagę. Niech Twoje światło rozświetli każdą ciemność, niech Twoja miłość złamie każdy mur, niech Twoja łaska przemieni to, co wydawało się niemożliwe. A nade wszystko niech Twoje imię będzie uwielbione, teraz i na wieki wieków. Amen.